W okolicach ulicy Floriańskiej i Filarowej powstała siłownia na wolnym powietrzu. Zainstalowano jedenaście urządzeń, w tym sześć dwustanowiskowych. Jednocześnie może ćwiczyć siedemnaście osób. To trzeci tego typu obiekt w Chorzowie.
Pomysł wziął się z dużego zainteresowania mieszkańców. Tego typu siłownia działa już od pewnego czasu w Parku Śląskim. Ta siłownia przy ulicy Floriańskiej jest trzecim projektem, który zrealizowaliśmy, ale na pewno nie jest to ostatni, ostatnia siłownia. W planach ze względu na duże zainteresowanie są kolejne.
Pierwszy raz żeśmy przyszli, po prostu chcieliśmy sprawdzić, jak to wszystko działa na internecie, żeśmy to widzieli. No jak na razie dosyć, dosyć ładnie to wszystko wygląda. No, można trochę poćwiczyć.
Każde, każde urządzenie po kolei y, po prostu działa na inne mięśnie, że, że można i, i ćwiczyć nogi, i po prostu y, ręce, ogólnie kręgosłup, że, że jest super po prostu.
Jest teraz moda na taki styl życia, aby dbać o zdrowie, uprawiać dużo ruchu na wolnym powietrzu, więc to jest doskonała okazja ku temu.
Dobry pomysł.
Tak, tak, jak najbardziej. Jak najbardziej, jak jest powietrze, jest słońce, to, to jak najbardziej pod gołym niebem można, można ćwiczyć.
Tak, pogoda.
Będziemy przychodzić.
No. Czasami jak tędy przechodzę, to właśnie w tygodniu widzę więcej właśnie osób, że jest, że jest dość dużo. Tak prawie są wszystkie zajęte, te, te wszystkie te y, urządzenia.
Budowa siłowni zewnętrznej wraz z wykonaniem nawierzchni kosztowała blisko sto pięćdziesiąt siedem tysięcy złotych.